Widzowie, dzisiaj gramy w My Hotel, czyli mój hotel. <laughs> Nagrywam ten odcinek trzeci raz. Zgadnijcie przez kogo. Jakby mnie słabo było słychać, to sorki, ale nie wiem, czy ja będę chora, czy nie, bo nie wiem. Każdy chory jest w mojej szkole, prawie każdy. Więc <clears throat> możecie mnie trochę dziwnie słyszeć, ale nie jestem chyba chora lub po prostu mam inny głos po prostu może, <laughs> taki dziwny. I tutaj był do wyboru jeszcze pomarańczowy, jak ktoś lubi pomarańczowy, to przepraszam kogoś. Bardzo. Tutaj mamy taki kolor, nie lubię takiego koloru. I będzie tu bardzo dużo pięter. Patrzcie. Idziemy tu. I mamy piętro pierwsze, piętro drugie, piętro trzecie, piętro czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. To będzie ekstra. Tutaj mamy po prostu łóżka i te łazienki. Tutaj będziemy mieli salon gier, tu będziemy mieli jadalnię, tutaj siłkę, tutaj będziemy mieli basen, tutaj jakieś kwiatki, ogródek. Tu będziemy mieli piciu, piciu, piciu. Będziemy mieli chyba łazienki. Tu będziemy mieli tańczenie. A tutaj będziemy mieli, jak to się nazywa? Sklep. W ogóle nie będziemy mogli tutaj mieć, bo tam mamy okno. Tutaj to będzie ostatnie. I tam... Nie, tam nie będzie. <gasps> Nie będzie. No, dziwne. Dobra, ja chcę kiedykolwiek ulepszyć coś. Tu z papierem to nieźle. Pełno łazienek ma. No i tak daleko muszę chodzić, żeby dotrzeć do tych pokoi. Łazienek to jeszcze tutaj jest chyba najdalej łazienka, do której można pójść. Więc dlatego tutaj nie ma papieru w ogóle, bo nikomu nie chce się tam chodzić. <laughs> Nie wiem. <laughs> Nie wiem, co mi przyszło do głowy.
Ksawery. Ksawery. Pozdrawiam każdą osobę, co ma na imię Trale Fioletowy Księżyc. <laughs> Dobra, te dwa nie. Anna, Awery i Ksawery. To pozdrawiam wszystkich osoby, co tak mają na imię. Moja kuzynka i moja ciocia mają na drugie imię Anna. Kuzynkę moją znacie, ale Ala. Będziecie mieli w opisie jej kanał. Będziecie mieli jeszcze jego siostry, brata, a mojego kuzyna. <laughs> Będziecie mieli w opisie. Gadaj, że ona tak daleko nie chodzi. Tu ma. Chyba nie chodzi tak daleko. <gasps> Anna! Ty nie chodzisz tak daleko, skubana. No tam w ogóle nie chce chodzić. Musi się postarać czasami. Troszkę niemiło, ale okej. Ktoś tutaj musi ściku, to musi tak. I tutaj musi. Oj, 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 oj. Oj, ile pieniążków. Dobra. Nieładny jest ten niebieski, bo nieładny jest zielony. Przepraszam wszystkie osoby, co lubią zielony, ale nieładny jest dla mnie. Bardzo przepraszam. I tu bardzo, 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 bardzo. Przepraszam. <laughs> Ja po prostu nie lubię tych kolorów. Według mnie one są takie cieliste. Trochę cieliste, za bardzo cieliste. Jakby ktoś pytał w komentarzach, kiedy odcinek z Alą, to bo znacie tylko po jej kanale, a kto nie ogląda Ali, to nie wie, jak ma głos i może kiedyś, za niedługo będzie w sumie może odcinek z nią. Więc musicie czekać, musicie subskrybować z dzwoneczkiem, jak się da, bo nie wiem. Musicie subskrybować, czasami przychodzą powiadomienia, oglądać codziennie moje filmiki, jak będzie w ogóle. Musicie patrzeć codziennie na kanał, czy w ogóle jest jakiś filmik, bo ja często wrzucam filmiki.
Jak po prostu długo nie ma, to obserwujcie cały dzień, bo może to znaczy, że ja nagrywam dzisiaj i akurat załapiecie się na ten moment, jak wstawię i będziecie pierwsi, bo dużo osób. I jak jest chociaż dwie osoby, wyświetleń, są tylko dwa wyświetlenia, to nie, to będziecie pierwsi, bo ja zawsze oglądam dwa razy lub więcej nawet, czy mi wyszedł. Więc <laughs> jak będzie pisać dwa wyświetlenia, to wy jesteście, znaczy, że jesteście pierwsi. Bo ja się nie liczę, bo jestem osobą, która zrobiła ten filmik. Więc ja się nie liczę. Jakby ktoś się jeszcze pytał, czy można ze mną zagrać, to oczywiście może będziecie na filmiku. I ten jest lepszy. Będziecie na filmiku i mogę dodać was do znajomych, bo ja mam 200 znajomych, a limit to 1000 i ja mogę was dodać, będziemy nagrywać, będziemy rozmawiać na jakieś godziny. Pod filmikami będziecie mogli napisać swój nick. Teraz możecie w ogóle pod moim filmikiem napisać wasz nick na Roblox i chętnie was dodam. Jeszcze przepraszam osoby, które lubią pomarańczowy, ale ja też nie lubię, bo tutaj był. Tutaj był. Bo zawsze jest w sumie. I przepraszam bardzo, ale i tak nie lubię. Dobra, już kończę, bo 8 minut trwa filmik. No to do zobaczenia jutro lub jeszcze dzisiaj. Pa, pa!